Proszę Państwa, te wybory, których druga tura za kilka dni będzie miała miejsce, są wyborami szczególnymi. Można tak powiedzieć wprawdzie o każdych wyborach, które się odbywały. Zawsze słyszeliśmy, że to są bardzo ważne wybory, ale w tych wyborach chodzi o tak istotne, o tak ważne sprawy dla narodu, dla społeczeństwa polskiego, dla państwa polskiego, że nie można ich porównać z tymi problemami, które występowały wcześniej. Jest wiele kwestii, które trzeba rozstrzygać w najbliższym czasie i które mogą być także zagrożeniem i są zagrożeniem dla dobrobytu, dla dobrego funkcjonowania państwa w przyszłości. Ale wbrew temu, co można by pomyśleć, nie jest to akurat epidemia czy pandemia, która oczywiście przysporzyła nam wielu kłopotów i będzie jeszcze przysparzać wielu kłopotów. W mojej ocenie są takie dwie kwestie, które są niezwykle istotne nie na miesiące, nie na rok przed nami, a na wiele lat. Pierwsza z nich to jest sytuacja społeczna. To jest to, że jak nigdy dotąd po 90 roku społeczeństwo polskie jest skłócone. Zjawiska, z którymi mamy do czynienia, sporów, które przeradzają się w jakieś seanse nienawiści, w jakieś szczucie jednych przeciwko drugim, to są rzeczy, które wcześniej w takiej skali nie występowały. A społeczeństwo nie może się rozwijać w dłuższym okresie czasu, jeżeli dochodzi do takiego pęknięcia, z jakim mamy obecnie do czynienia. To pęknięcie zostało wywołane polityką PiS-u, Jarosława Kaczyńskiego i niestety Andrzeja Dudy. Andrzeja Dudy, który firmował różnego rodzaju działania, różnego rodzaju sformułowania, sam zresztą ich używał i który także w tej kampanii wyborczej pokazuje, że niczego nie rozumie z tego, co w polskim społeczeństwie się dzieje. Szczuje przeciwko osobom nieheteroseksualnym, szczuje przeciwko rzekomej elicie, przeciwstawiając resztę narodu polskiego. Opowiada brednie o jakimś salonie, o Warszawce, czyli znowu poszukuje wroga tam, gdzie go nie ma, nastawia jednych przeciwko drugim.
Zatem wybór Andrzeja Dudy to jest kontynuacja, to jest pogłębienie tych seansów nienawiści, które mają miejsce. Rafał Trzaskowski jest tu przeciwieństwem w tym względzie. Jasno deklaruje, że jest to jeden z jego głównych celów, że prezydent musi być swego rodzaju mediatorem, musi być człowiekiem, który w imieniu wszystkich Polaków, także tych, z którymi się nie zgadza, działa i próbuje doprowadzić do porozumienia. I to jest pierwsze zagrożenie, bardzo duże, które może się urzeczywistnić, jeśli Andrzej Duda będzie kontynuował swoją prezydenturę. Drugie zagrożenie ma charakter zewnętrzny i wiąże się z miejscem Polski w świecie, a przede wszystkim w Unii Europejskiej. Na skutek notorycznego łamania praworządności w Polsce, na skutek egoistycznej polityki rządu PiS-u, Polska znalazła się na marginesie Unii Europejskiej. Polska nie ma dzisiaj wpływu na podstawowe decyzje, mimo że jest jednym z 5 największych krajów. Polska przegrywa w Unii Europejskiej swoje interesy i będzie przegrywać, jeżeli prezydentura Andrzeja Dudy się utrzyma. Andrzej Duda w sprawach polityki zagranicznej nie miał nic do powiedzenia, mimo że konstytucyjnie prezydent współodpowiada za politykę zagraniczną. Andrzej Duda był tutaj bezwolnym wykonawcą poleceń z Nowogrodzkiej, a generalnie był mało aktywny. W efekcie taka na przykład instytucja jak Trójkąt Weimarski, a więc stałe spotkania Francji, Niemiec, Polski, które mają zasadniczy wpływ na politykę Unii Europejskiej, właściwie nie istniały, rozpadły się. Dzisiaj w Unii Europejskiej podejmowane są ważne decyzje dotyczące środków finansowych, bardzo ważnych, dużych środków finansowych, które mogą przypaść także Polsce i które są Polsce potrzebne. Są inne decyzje dotyczące reguł funkcjonowania gospodarki w Unii Europejskiej. Nie przebijamy się z naszymi postulatami, jesteśmy po prostu omijani, decyzję podejmuje kto inny. Tak więc wybór Rafała Trzaskowskiego w tej sytuacji absolutnie zmienia tę optykę. Rafał Trzaskowski jest człowiekiem, dla którego Europa, dla którego Unia Europejska jest tym większym domem, w którym jesteśmy.
i który również ma dobre kontakty. Był przecież europosłem, dobrze zna tę problematykę i dobrze rozumie, że Polska może być silna tylko w silnej Europie. A dzisiaj Unia Europejska ma różne problemy wewnętrzne, wynikające między innymi z epidemii, z pandemii, także z problemów imigracji. I jeśli Polska nie będzie brała udziału w rozstrzyganiu tych problemów, to na tym straci. Na tym straci i Polska, i Unia Europejska oczywiście. A zatem to jest to drugie zagrożenie i to jest zagrożenie też na lata. Trzeba postarać się, żeby uniknąć. Wydaje mi się, że te dwie kwestie przede wszystkim wymagają wskazania.
Ja mam jedno pytanie, jeśli mogę. Wspomniał pan, że polityka Andrzeja Dudy, prezydenta Andrzeja Dudy na sprawie europejskiej jest słaba.
Proszę bardzo.
A jak pan skomentuje te ostatnie obietnice, że tak powiem, które uzyskał w Stanach Zjednoczonych? Google ma zainwestować spore pieniądze w Polsce. Jak pan to skomentuje? Czy to są wróżki na wierzbie, czy to ma rację bytu i może to przynieść Polsce korzyści w przyszłości?
Jeżeli chodzi o inwestycje zagraniczne w Polsce, to one były, cały czas utrzymywały się na dość średnim poziomie. Google tak na marginesie już w Polsce zainwestował. Google w Warszawie uruchomił cały taki sektor, notabene w moim okręgu wyborczym na Pradze, takich startupów dla młodych ludzi, a więc można powiedzieć, że bez żadnych tutaj rozmów z prezydentem Stanów Zjednoczonych Google podejmuje decyzje. Google podejmuje decyzje inwestycyjne, kierując się swoimi rachubami i swoimi obliczeniami. Jeżeli chodzi o wizyty,
Zapytam o wojska, bo padła też deklaracja o tym, że będzie więcej wojsk amerykańskich w Polsce. Czy to też jest takie właśnie, że przez palce trzeba to brać, czy
oczywiście, jeżeli udałoby się zwiększyć kontyngent amerykański w Polsce, to byłoby dobrze. Tylko pytanie jest inne. Właściwie są dwa pytania. Pierwsze, czy ma się to odbyć kosztem zmniejszenia kontyngentu w Niemczech? Bo jeżeli tak, to Polska występuje to jako koń trojański, to znaczy narusza pewne wewnętrzne interesy NATO w Europie. To nie o to chodzi. Więc jeżeli miałyby być to jakieś dodatkowe oddziały, tak, ale na to nie wygląda. To po pierwsze. Po drugie, jest pytanie, jaką cenę się płaci za to.
Europie może problemu?
Bo w Polsce w tej chwili jest około 5000 żołnierzy amerykańskich. Jeżeli przyszłoby tu jeszcze 1000 czy 2000 tych żołnierzy, bardzo dobrze. Tylko pytanie, czy ceną za to jest na przykład zakup przestarzałych bloków energetycznych do elektrowni atomowej, Czy ceną za to będzie zakup kolejnego uzbrojenia, które przekracza nasze potrzeby, albo które może być jednak wyprodukowane w kraju? No bo niestety jak do tej pory tak to było. Zakup myśliwców F-35 to jest według wszystkich opinii fachowców zakup zbędny. Nie chcę wchodzić w daleko idące szczegóły, ale wszyscy podkreślają, że przede wszystkim Polska, jeżeli już, to powinna włożyć duże pieniądze w zakup baterii obrony przeciwlotniczej, a nie myśliwców agresywnych, bo to są myśliwce atakujące. Więc widać wyraźnie, że to była pewna cena, to znaczy jedziemy tam, w pewnym sensie przymilamy się, kupujemy spółki za ciężkie pieniądze broń, która autentycznie nie jest nam potrzebna. A jednocześnie w takich sprawach jak na przykład służba zdrowia czy edukacja pieniędzy nie ma. I ludzie na co dzień to odczuwają.